Koszykarze Sklep Polski MKK Gniezno pod wodzą trenera Arkadiusza Konowalskiego podejmowali w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 3 zespół Floty Gdynia. Gnieźnianie od samego początku meczu kontrolowali jego przebieg, prowadzili od pierwszych minut do końca, wygrywając każdą z kwart. Do przerwy było 50:37 dla MKK. Ostatecznie gospodarze zwyciężyli 96:74.
Bardzo się cieszę, że udało się zbudować przewagę, która przez cały mecz się utrzymywała. Pozwoliło nam to tak spokojnie grać, dosyć szeroką rotacją, kontrolować to spotkanie. Tym bardziej jest to ważne, że no teraz jesteśmy w takim cyklu, że gramy co 3 dni tak naprawdę, więc gdzieś ta energia też musimy ją rozkładać na poszczególne spotkania.
Bardzo dobry mecz w zespole MKK zagrał młody Artur Kozłowski, który zdobył 21 punktów. Po 16 punktów zdobyli Konowalski i Leśniczak. Teraz kolejny mecz już w środę.
Ciężki pojedynek z Pyrą Poznań. W meczu w Poznaniu zwyciężyliśmy minimalnie. No na pewno takie mecze derbowe rządzą się swoimi prawami, więc na pewno nie będzie łatwo.
Przypominamy, początek tego spotkania o godzinie 20 również w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 3.